Witamy wszystkich w nowym odcinku. A dzisiaj zaczynamy odcinek od smarowania drzewek klejem entomologicznym, bo już tutaj weszły mi mszyce. Mama tutaj kosiła trawę. Wiecie, jak kosiarka kosi, to robi się kurz. I mi obkleiło kurzem ten klej, widzicie, już nie działa. Trzeba ten klej troszkę poprawić, posmarować, żeby mi mszyce nie psuły drzewek. Posmarować, o. Już parę miesięcy było spokoju. I się obkurzyło i nie działało. Tutaj mamy gruszę. Grusza generał. I smarujemy. Bo ta mszyca jest taka upierdliwa, ale może sobie z nią poradzę. Trzeba smarować regularnie. Karteczka mi tu przeszkadza. Jak macie trawę, jak trawa idzie od ziemi i dotyka którejś gałązki, to po tej trawie mrówki i mszyce tak samo będą wchodzić, więc żadna trawa nic nie może dotykać tego drzewka. Tutaj za stodołą mam kolejne drzewka. Dwie jabłonie i jedną gruszę. I tutaj w ogóle nie smarowałem, bo ja je wsadziłem dopiero w tym roku. Ale widać, już mszyca się rzuciła. Więc smaruję, nie ma co czekać. Bo mi zjedzą całe drzewko. Chodź.
Patrzcie, co się stało, dzieje z kaczuszką, no. Nie mamy pojęcia, co się dzieje, czy coś zjadła, czy o co chodzi. Boże, biedactwo. Oj, przewraca się.
Znalazłem dwie kaczuszki padnięte.
Mhm.
Nie wiem, co jej się dzieje, ale po prostu zdychają. Zobaczcie, jedna.
Tutaj jest druga.
Gdzie jest druga? Tutaj jest ta większa. Ale szkoda. I trzecia też jest na wykończeniu już.
Tak, trzecia to właśnie, którą nagraliśmy.
Dwie kaczki mi padły. A ogólnie mi padło już chyba siedem albo osiem.
Mhm, dużo, naprawdę sporo.
W tamtym roku ani jedna.
A w tym?
Nie wiem, jakaś choroba panuje i po prostu kaczki padają jak muchy.
Poważnie. Nie mamy pojęcia, co się dzieje.
Dawaliśmy jakiś weterynarz, dał jakieś witaminy, jakiś antybiotyk. I nic to nie pomaga. Mieliśmy robić coś w polu, ale zobaczcie, jaka chmura idzie. Zaraz będzie deszcz lał, więc uciekamy do domu. Jak przestanie padać, to coś może nagramy. Burza poszła bokiem. Zobaczcie, słońce wyszło. Tam jest ta taka chmara. Ale praktycznie nie padało. Tutaj jest topola hybrydowa. Zobaczcie, jak szybko rośnie. Ciekawe, ile ma centymetrów. Ale tak patrzę na oko, że za niedługo już pewnie będzie miała z metr. Strasznie szybko rośnie. A jest posadzona jakieś dwa miesiące temu. Któregoś kwietnia sadziłem. No to dwa miesiące jeszcze nie minęło. I tak szybko rośnie. Ciekawe, jak będzie wyglądała za rok. Fioletowe ziemniaki już kwitną. Zobaczcie.
Piękne fioletowe kwiatuszki. Ale krzaki są potężne. Tutaj gdzieś są pomidory między tymi ziemniakami. Ale jakoś sobie dają radę tutaj. I tutaj, o właśnie, no już są pomidorki. Patrzcie. Już są pomidorki takie fajne. Nie mam pojęcia, jaka to odmiana. Ale właśnie, jakbyście chcieli sobie zapylić ręcznie pomidory, to po prostu oruszacie paluszkiem kwiatuszki i sobie wszystko ładnie zapylacie. Ja tak robię przynajmniej raz dziennie i mam wszystkie kwiatki zapylone. W taki sposób. A tutaj rośnie arbuz. Tutaj, o, to jest arbuz. O, i zapylamy. Tutaj gdzieś są ogórki, o, tam są ogórki. Można całym krzaczkiem potrząsnąć i zapylić sobie pomidorki. Tutaj mi kopiec zrobiły mrówki i mi pomidora zakopcowały. O, dziady. Kapusta pekińska. Fajnie rośnie, podoba mi się. Jeszcze troszkę będzie można już ją ściąć i zjeść do sałatki, co nie?
Tak.
Tutaj, tutaj mi całkiem coś zjadło. Tego jednego krzaczka tutaj. I tutaj drugiego mi też coś zjadło. Ale on chyba będzie żył. O właśnie, tu są pomidorki. Wszędzie już są pomidorki. Trzeba pozapylać. Poruszyć krzyżkami. Ogórki, o, ogórki ładnie rosną. Ogórki pięknie rosną. Dałem tu taką siatkę. I po tej siatce się tu będą piąć do góry i tutaj będą ładne ogóreczki wisieć. Takie szklarniowe, długie, zielone. Tutaj papryka na górze. Zobaczcie, jaka potężna. No krzaki są ogromne. A na dole niektóra papryka taka biedniutka, malutka. Nie mam pojęcia czemu. Tutaj na dole te krzaczki są takie malutkie, a tutaj na górze ogromne. I tak samo tutaj. Tutaj są duże, a tutaj malutkie. No nie wiem, o co chodzi. Karolina, o co to chodzi?
Nie wiem, może brakuje im tam słoneczka.
No raczej nie. No papryka nie lubi słońca.
Nie wiem.
Tutaj już gdzieś widziałem, była jedna papryka mała. Tylko nie pamiętam, gdzie to było. A, nie widzę jej. Ale no właśnie, tutaj taka duża na górze, a na dole taka mała. O, tam z tyłu trzeba było wyplewić troszkę. A tutaj z tyłu rośnie por. Tak nasadziłem w rogu. O, tutaj jest piękny por. Troszkę za gęsto. Ale niech już sobie tutaj rośnie. Jak, Karolina, oceniasz paprykę?
dziesięć na dziesięć.
Tak? Ładnie rośnie?
No, pięknie.
Dużo jej będzie.
Dalej. Tak.
No, zobaczymy. Trzeba ją często podlewać wodą i wodą z gnojówką z pokrzywy.
Tak. Niech rośnie.
Dawać dużo nawozu.
Tak.
Ekologiczny sposób na stonkę. Wiaderko i szukamy. Tylko czy ja tu znajdę stonkę? Ostatnio była zbierana, więc nie mam pojęcia. O, tu jest taka malutka. Już taka, wiecie, z jajek się wykluła. Po prostu do wiadereczka. Tu na kamerze nie będzie widać, ale już jest strasznie dużo stonki. Jak potrzasnąłem krzaczkiem.
I po prostu do wiadereczka i później utylizacja. Sprawdzimy, czy są już wczesne ziemniaczki. Tutaj jest taki mniej więcej największy krzaczek. I wyciągam. Zobaczymy, co tam się kryje w środku. Tak mi się wydaje, że to jest jeden krzak, albo jest kilka. Ale muszę sprawdzić, czy są jakieś ziemniaczki. Patrz!
Mhm.
Patrz, jakie piękne ziemniaczki, Karolina. No. Jest ich troszkę. Jak to ziemię troszkę. O, odpadają. Jest troszkę tych ziemniaczków. Też jak wyciągnąłem, to weźmiemy sobie do domu na obiadek. Spróbujemy, czy będą dobre. To jest chyba ta stara, tak. Osadzę jeszcze raz.
Dobra, dawaj.
Ciekawe, czy urośnie. Jest tu coś jeszcze? Nie, więcej już nic nie ma. Tylko tyle. Ale ich nawet nie trzeba ubierać, tylko po prostu... O, zakopiemy to, zakopiemy krzaczek. A, widzicie? Nie widać. Można iść do sąsiada, wykopać ziemniaczki, pozabierać. I nawet posadzić krzaczek, nawet nie widać. Coś sobie przypomniałem. Cebula już zaczyna kwitnąć. To ja tu widziałem, o tutaj. To jest kwiatek cebuli. Nie można dopuścić, żeby cebula nam zakwitła, bo po prostu nie będzie już rosła, więc jak widzimy jakieś kwiatki, wyrzucamy. Trzeba przejrzeć tu ładnie wszystko i poobrywać kwiatuszki. O, patrz, mamy pomidory na polu już. No już jest pomidor. Trzeba troszkę zapylić. Patrz, tu jest pomidor.
Mhm, super.
No, ale obrywałem kwiatki w cebuli.
Tak.
Zabieram się za plewienie tutaj tego wszystkiego. To tak zarosło. A posiałem to jak było sucho, strasznie. I te nasionka tu leżały trzy tygodnie, nawet nie wykiełkowały. I dopiero po tych deszczach ostatnich, dwa tygodnie temu zaczęło rosnąć. I teraz chociaż widzę, gdzie co rośnie i mogę to chociaż troszkę wyplewić. Tutaj możecie zobaczyć, tu jest fioletowy jarmuż, tu dynia. Ale trzeba to plewić. Co tam buszuje?
Johnny?
Dzik! Odyniec!
Boże.
Uciekajmy do domu.
Zgubił się.
Poszedł na myszy.
Tak.
Wszystko musiałem sam wyplewić.
Tak.
Karolinie się nie chciało. Efekt końcowy mojego plewienia. No w miarę jest ogarnięte. Tutaj jest jarmuż. Tutaj też mamy jarmuż, ale fioletowy. Tutaj jest kapusta, no taka słabiutka, ale tutaj kolejny jarmuż. Tutaj jest dynia. Tutaj też jest dynia. Tutaj jest, o, tutaj jest bób, który ostatnio sialiśmy. Ładnie urósł. Tutaj jarmuż, tutaj też dynia. Tutaj, tutaj coś. I tak to wygląda. A tutaj piesek śpi. Cały mokry. Co tam, Johnny? Co tam, Johnny? Chodzisz po trawie, jesteś zamoczony.
Tutaj mamy fasolkę szparagową, zwana szparagówka. Ładnie rośnie. Tutaj groch tyczkowy, na tyczki oczywiście. Sama nazwa wskazuje. Trzeba go tu zaplątać. A? I niech się pnie po tyczkach do góry. Tutaj cukinia. Cukinia ładnie rośnie. Tam jest troszkę pora. O, pies siedzi w ogórkach. Piesek, tak nie wolno. Tutaj są ogórki. O, zobaczcie, jakie fajne ogóreczki. Troszkę nawozu dam tego końskiego. I ładnie wszystko rośnie. Buraczki ćwikłowe. Tutaj pietruszka. I tutaj gdzieś była marchew. Gdzie jest marchew? To jest koper. Marchew jest chyba tutaj pod tym. Tak, tutaj jest marchew. O, tutaj sobie ładnie rośnie. Zobaczcie, jaka marchewka piękna. Idę nakopać jeszcze troszkę ziemniaczków, żeby było chociaż na jeden obiad. Muszę znaleźć takie większe krzaczki. Tutaj są to, co przed chwilą wykopałem. O, tutaj jest taki większy krzaczek, a może ten? Ten już zakwitł, to może będzie więcej ziemniaków. Sprawdźmy to. No, coś tam jest. Coś tam jest. Ziemniaczki tutaj są, dobra. Tutaj jest, a tutaj jest świeży ziemniaczek. Więcej chyba nie będzie już. A nie, są. Dobre te ziemniaczki, strasznie dużo ich jest. Powiem wam. Tylko głęboko. Takie malutkie jeszcze są. Tych malutkich nie chcę. To jest stary ziemniak. No coś tam rośnie, ale jeszcze słabiutko. Następnego sobie wyrwijmy tego. Czy coś tu jest pod spodem? Coś tu jest, ale mi się nie udało ich wyciągnąć na powierzchnię. Takie malutkie też, ich nawet nie trzeba obierać, tylko po prostu do baniaczka i zgotować. Czy coś tu w środku jest? Gdzie są ziemniaki? Są tu czy nie ma? Oj, w tym chyba nic nie było. Tylko kilka. No, ale lipa. Może głębiej są? Nie, głębiej nic nie ma już. Może tutaj będzie więcej. Albo i nie. Są, ale takie malutkie. Szkoda. To na początku były duże, a tutaj takie. Patrzcie, nie ma praktycznie. Słabiutko, strasznie. Myślałem, że będą większe. No tutaj zaraz na początku wykopałem. Patrzcie, jakie ładne są. Idealne na obiadek. A tam na środku praktycznie nic nie ma. Dziwne.
Zobaczmy jeszcze tego. Oj, tutaj takie biedniutkie. Jeszcze za wcześnie troszkę na, na te ziemniaki, ale już chociaż na obiad nakopię sobie. Ciężko się tu wyryła. Może wystarczy? Powinno wystarczyć. Mam ziemniaczki dla Karoliny. Trzymaj.
Dziękuję.
Patrz, ile nakopałem.
Super. Na obiad. Akurat.
No i tym oto akcentem kończymy dzisiejszego vloga. Do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.